Witam w dzisiejszym odcinku. Jestem Monika. Jeśli jeszcze tego nie zrobiłaś, nie zrobiłeś, kliknij subskrypcję, aby nie przegapić żadnego odcinka. Chcesz zyskać pewność siebie, budować silne relacje, odkryć pasję i skutecznie realizować cele? Fascynuje Cię psychologia pozytywna, neurologia i terapia poznawczo-behawioralna? Jesteś we właściwym miejscu. Dołącz do nas i odkryj strategie, które pomogą Ci zbudować lepsze życie.
Cześć. Dzisiaj opowiem Ci o komunikacji, o tym, w jaki sposób rozmawiamy ze sobą i jak zrobić to być może lepiej. Zacznę od historii o Darii. Z Darią spotkałam się jakiś czas temu, rozmawiałam z nią jakiś czas temu. W zasadzie Daria chciała się tylko upewnić, że z jej komunikacją jest wszystko w porządku, natomiast ze wszystkimi dookoła jest coś nie tak. Taką miała wizję siebie i taką miała wizję świata, że ludzie są bezczelni, szef nie widzi jej wysiłku, a koledzy z pracy często grają nieczysto. A ona po prostu się nie wpasowuje w ten ich schemat, bo jest zbyt lojalna, zbyt cicha, zbyt porządna. Ale kiedy zaczęłyśmy rozmawiać trochę głębiej, zaczęły wypływać różne sceny. Niby małe, niby nic wielkiego, ale każda miała w sobie taki ukryty ładunek. Na przykład spotkanie zespołu. Szef przydziela nowy projekt, trudny, z krótkim deadline'em. Daje do zrobienia coś Darii. Daria kiwa głową i mówi: oczywiście, dam radę. A potem, jeszcze zanim ktoś inny się odezwie, mówi takie zaciśnięte jak zwykle. Po spotkaniu nie mówi nikomu wprost, że ma już za dużo pracy, ale wysyła maila do całego zespołu. Dziękuję, że mogę się zająć kolejnym tematem. Wygląda na to, że świetnie radzę sobie z przeciążeniem. Następnego dnia na lunchu rzuca do koleżanek. Niektórzy mają talent do bycia zauważonym, nawet jak nie robią za dużo, ale widać nie wszystkim to dane. Nikomu nie patrzy w oczy, uśmiecha się krzywo, zmienia temat. Wieczorem w domu partner pyta ją, czy wszystko w porządku. Oczywiście, że tak, przecież jak zwykle wszystko ogarniam, prawda? I cisza. Daria nie krzyczy, nie wybucha, nie stawia granicy, ale ludzie postrzegają ją jako wiecznie niezadowoloną, złośliwą, tylko jej złość żyje tak jakby pod powierzchnią. Ona nie umie powiedzieć, nie chcę tego zadania. Czuję się pomijana. Potrzebuję, żeby ktoś w końcu mnie zapytał, jak ja się z tym mam. Ona zamiast tego atakuje z ukrycia. Pasywnie, ironicznie, z uśmiechem, agresywnie. Z uśmiechem, który nie sięga oczu. Wiesz, o czym mówię. I wiesz, co jest najtrudniejsze?
To, że ona przez lata wierzyła, wierzy, że tak wygląda bycie miłą, bo Daria uważa, że jest miła, że musi być miła. I tak właśnie wygląda to jej bycie miłą, że lepiej ugryźć się w język, niż narazić się na jakąś ocenę, że stawianie granic to egoizm. I dopiero kiedy zaczęłyśmy pracować z tymi przekonaniami, z jej przekonaniami, z tym, co usłyszała jako dziecko, z tym, czego nauczyła się jako nastolatka, z tym, co świat wmawiał jej jako kobiecie, zobaczyła, że takie dowalanie komuś albo milczenie wcale nie chroni przed konfliktem. Ono tylko przenosi ten konflikt do środka, do ciała, do psychiki i do relacji. I można inaczej, nie pasywnie, nie agresywnie, nie z ukrycia, tylko z szacunkiem do siebie i do innych. Można asertywnie. Można komunikować się asertywnie, tylko trzeba sobie dać prawo do tego. Okej, o tym będziemy więc dziś mówić, o tym Wam dzisiaj opowiem. Zacznijmy od porównania komunikacji asertywnej, bo już wiesz, że chcę opowiedzieć Ci więcej o komunikacji asertywnej. Zacznijmy od porównania jej z innymi, żeby lepiej zrozumieć, na czym polega jej unikalność i dlaczego warto komunikować się asertywnie. Mamy 4 typy komunikacji, tak możemy powiedzieć. Mamy komunikację pasywną, to jest styl, w którym ktoś unika wyrażania siebie. Coś go trapi, ma swoje potrzeby, ale nic nie mówi. Problem jest w tym, że inni nie potrafią czytać w naszych myślach, więc jeśli czegoś nie wyrazisz jasno, czegoś, czego potrzebujesz, naprawdę jest mała szansa, że to dostaniesz. Osoby pasywne zwykle w ciszy akceptują to, czego chcą inni. Myślą sobie, okej, no dobrze, niech będzie po ich myśli. Z czasem staje się to ich nawykiem, a za komunikacją pasywną często stoi lęk, potrzeba unikania konfliktu albo brak pewności siebie. Po drugie, mamy komunikację agresywną. Taka komunikacja to dominowanie. Agresywni komunikatorzy często obwiniają, atakują, wskazują palcem, mówią, to wszystko twoja wina, jesteś beznadziejny, albo bo ty zawsze, albo bo ty nigdy. Takie osoby próbują przejąć kontrolę nad rozmową. Często przerywają, podnoszą głos, mają napięty ton, często dużo gestykulują, chcą być górą nawet kosztem innych. Mamy komunikację pasywno-agresywną. To jest styl, w którym ktoś nie mówi wprost, co czuje. To jest coś, z czym zmagała się Daria. To styl, w którym złość i frustracja oczywiście pojawiają się, ale one wypływają jakby bokiem. One powodują to, że pojawiają się sarkastyczne komentarze, jakieś mruczenie pod nosem, obrażanie się. Dokładnie to, co robiła Daria. To jest zgadzanie się na coś na zewnątrz, ale z takim wewnętrznym buntem. Oczywiście dam radę, mówi z uśmiechem, ale słychać to zaciśnięcie zębów i czuć to napięcie. Taka komunikacja wyraża złość pośrednio przez sarkazm i aluzję. Na przykład taki mail, o którym ci powiedziałam, taki mail Darii, wygląda na to, że świetnie sobie radzę z przeciążeniem. Takie komentarze przy lunchu. Niektórzy mają talent do bycia zauważonym. To może być obrażanie się, to może być wycofywanie się z rozmowy, to może być milczenie w domu albo taka odpowiedź, przecież wszystko ogarniam, jak zwykle. To też klasyczne okej, tak? Mówię, że wszystko jest okej, ale mówię to w taki sposób, że dokładnie wiesz, że o nie, coś jest na rzeczy, tylko nie wiem co. Potrafią też obgadywać, manipulować, mówić przez kogoś zamiast bezpośrednio. No i na koniec mamy komunikację asertywną. To jest styl, który jest bezpośredni i pełen szacunku. Szacunku do kogoś, ale też szacunku do siebie. Chodzi o to, by jasno powiedzieć, co myślisz i czujesz, ale z poszanowaniem zdania innych. Asertywna osoba wyraża swoje preferencje, ale nie próbuje kontrolować innych. Nie używa ty. Nie mówi to przez ciebie mamy opóźnienie, tylko zamiast tego mówi jestem zaniepokojony opóźnieniem. I teraz, zanim przejdę dalej, chcę ci zadać jedno ważne pytanie. Już wiesz, jakie mamy 4 sposoby komunikacji. Moje pytanie do ciebie jest takie, jak ty się komunikujesz i dlaczego, jak myślisz, dlaczego właściwie komunikujesz się w taki, a nie inny sposób? To jak mówisz, czy się wycofujesz, czy atakujesz, czy dusisz w sobie złość, nie bierze się znikąd. To nie jest taki twój charakter. To jest efekt tego, w co głęboko wierzysz o sobie i o innych. Osoba pasywna często nosi w sobie przekonanie, moje potrzeby są mniej ważne, jak powiem, co czuję, to ktoś się ode mnie odwróci. Osoba agresywna z kolei może mieć wdrukowane, jeśli nie będę dominować, stracę kontrolę. Albo ludzie mnie nie szanują, jeśli jestem miękki.
Pasywno-agresywny styl często wynika z kolei z przekonania, że nie mogę mówić wprost, bo i tak mnie nikt nie słucha, albo jeśli pokażę złość, to mnie odrzucą, lepiej udawać, że wszystko jest okej. I dlatego właśnie asertywność zaczyna się nie od techniki, ale od przekonania, że masz prawo mówić to, co czujesz, myślisz i czego potrzebujesz. Dlaczego więc asertywność to najlepszy wybór? Bo w przeciwieństwie do stylu agresywnego czy pasywno-agresywnego, który reprezentowała Daria, ludzie naprawdę cię słyszą i ludzie naprawdę cię słuchają. Kiedy jesteś agresywny, inni skupiają się na tym, jak mówisz, zamiast na tym, co chcesz przekazać. Asertywna komunikacja jest czysta, spokojna, zrozumiała. Nie ma w niej tego emocjonalnego hałasu, dlatego jej przekaz dociera do twojego odbiorcy lepiej, trafniej. I teraz, zanim skończymy dzisiejszy odcinek, zanim się rozłączysz, zostawię Ci jedną ważną myśl. To właśnie takie przekonania kształtują naszą komunikację. Nie techniki, nie wiedza z internetu, nie charakter, ale to, co naprawdę o sobie myślisz, kiedy nikt nie słyszy. I właśnie z tym pracujemy w transformacji, bo nie nauczysz się mówić nie, jeśli w środku nadal wierzysz, że nie masz do tego prawa. Nie zbudujesz granic, jeśli w głębi siebie uważasz, że dobra kobieta, dobry mężczyzna ich nie stawia. Nie znajdziesz spokoju, jeśli ciągle żyjesz, żeby kogoś nie zawieść. Ale możesz to zmienić krok po kroku, szczerze, trwale, w swoim tempie. Jeśli czujesz, że to o tobie, zapraszam cię do programu Transformacja. To nie jest kurs o tym, co masz mówić. To jest droga do tego, żebyś znowu usłyszała siebie, żebyś znowu usłyszał siebie i w końcu, żebyś zaczął albo zaczęła mówić tak, jak naprawdę chcesz. A już za tydzień w kolejnym odcinku podcastu opowiem Ci, jak konkretnie komunikować się asertywnie. Dam Ci 4 proste, ale skuteczne wskazówki, które możesz zastosować od razu w pracy, w domu, w relacji. Więc koniecznie zasubskrybuj ten kanał, żeby Ci to nie umknęło, bo może właśnie ten jeden odcinek będzie dla Ciebie pierwszym prawdziwym tak dla siebie. Do usłyszenia.